Ciekawostką dla mnie na przykład było to, że chociażby Norwegia jest w stałym kontakcie tak jakby już z Polską od dłuższego czasu i relacje sięgają już setek lat wstecz.
Jest to ciekawe, że zwłaszcza w Katowicach jest wystawa o regionie, który jest zupełnie gdzie indziej. To ma potencjał, żeby rozwijać świadomość o tym, co się dzieje na wokół i nie tylko na Śląsku.
Wydaje mi się, że wybrałabym Norwegię. Za młodu mój brat miał taką okazję, żeby w tej Norwegii być i bardzo mu zazdrościłam i zazdroszczę do dzisiaj.
Norwegia. Odpowiada mi klimat, przyroda, stan lasów. Super.
Z fiordami i z tym, że tam jest dużo turystów, którzy odwiedzają te fiordy, ale też ze złożami żelaza i z ropą.
Bardzo mili ludzie, sympatycznie odnoszący się do turystów i nie eksponujący swojego bogactwa.
Na pewno jest to jakieś małe państwo.
Owszem, leży to w Alpach, w górach i pod względem przyrody to może być ciekawie.
Norwegia z Islandią na pewno kojarzą mi się z wikingami.
Przyroda Islandii jest bardzo surowa.
Mieszka tam mało ludzi.
Bezpośrednich wspomnień nie mam, ale na pewno chciałabym je mieć.
Widziałem zdjęcia i naprawdę zachęcało mnie do tego, żeby kiedyś tam też pojechać.